Co za ekscytacja, dawno żeśmy tego nie robili. Cześć faworki!
Cześć faworki! Witajcie na kanale VIP Team.
W dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o niezwykle trudnych życiowych decyzjach, które być może właśnie podejmujecie, czyli o wyborze studiów. Podzielimy się z Wami naszymi doświadczeniami ze studiowania psychologii. Być może to Wam trochę pomoże zdecydować, czy jest to coś dla Was, czy nie.
I będziecie mogli odpowiedzieć sobie na pytanie, czy idąc na psychologię pomożecie sobie, albo czy będziecie w stanie zbawić świat.
A także, czy będziecie po tym kąpać się w złocie i będziecie super bogaci, jak te wszystkie psycholożki z telewizji.
Ale zanim zaczniemy, klasycznie się opiszemy. Ja dzisiaj jestem ubrany w różową bluzę, mam spięte włosy, ponieważ od jakiegoś czasu odmawiają mi one posłuszeństwa, więc stwierdziłem, że sobie zrobię taką małą kitkę. Również mam na sobie szare aladynki i siedzę po turecku na szarej kanapie, a obok mnie...
Obok Mikołaja siedzę ja, ubrana w czarne spodnie, w zielone koniczynki czterolistne, nie wiem w sumie, czy to widać. Mam też na sobie bluzkę taką różowo-koralowo-ciemną z krótkim rękawem, bez dekoltu. Na szyi mam taki długi naszyjnik z dużych drewnianych koralików i guzików i w ogóle w jakiejś takiej tonacji zielono-białej. Włosy mam splecione w warkocz. Siedzimy na szarej kanapie, jak już wspomniałeś, a towarzyszą nam truskaweczki, ale nie do jedzenia niestety, tylko takie poduszeczki, ponieważ jesteśmy w truskawkowym sezonie.
A za nami jest brzoskwinkowa ściana. Słuchajcie, warto zaznaczyć, że perspektywa na studiowanie psychologii moja a Moniki jest zupełnie różna, ponieważ po pierwsze studiowaliśmy, znaczy ja studiuję obecnie na SWPS-ie, Monika studiowała na Uniwersytecie Warszawskim. Po drugie, dla Moniki to był pierwszy wybór studiów.
To prawda i miało to miejsce dużo lat wcześniej, zanim ty poszedłeś na psychologię, więc na pewno się coś zmieniło.
Dokładnie. A ja z kolei dopiero właściwie jestem po prawie już, mam nadzieję, <laughs> pierwszym roku psychologii i tak, i był to mój drugi wybór, też długo odwlekany, także z pewnością będzie to ciekawe zestawienie.
Miejmy nadzieję, że to nie będzie ostatni.
Więc Monia, cofnijmy się w czasie, tradycyjnie wejdźmy do naszego wehikułu czasu.
Teraz biegają surykatki.
Biegają surykatki i wróćmy do tego momentu, w którym mała Monia postanowiła, że pójdzie na psychologię. Co to wtedy kierowało?
Wiesz co? No właśnie nie wiem, co mną <laughs> kierowało. Towarzyszyło mi wtedy takie przekonanie, które być może towarzyszy wielu osobom, które jeszcze nie zaczęły studiować psychologii, że to jest taki kierunek, po którym się pomaga ludziom i się w ogóle dowiadujesz, jak funkcjonują ludzie i jakoś tak w społeczeństwie wtedy jesteś w stanie lepiej funkcjonować, wiesz, naprawiać wielkie problemy świata i w ogóle, nie?
No ale Monia, proszę cię, jesteś teraz influencerką dostępności. Czy ty właśnie nie ratujesz świata?
Wiesz, wtedy nie myślałam o tym. <laughs> Nie było jeszcze wtedy influencerów na świecie, nie było nawet dostępności, więc jakby wiesz, dinozaury generalnie nie miały audiodeskrypcji w swoich kamiennych kinach.
To prawda.
Ale wracając do mojego wyboru, to też było tak, że ja trochę nie do końca miałam pomysł po prostu na co chcę iść, bo ja chodziłam do klasy Ścisłej, chodziłam do klasy informatycznej, więc miałam rozszerzoną matmę i fizykę i generalnie to lubiłam, natomiast nie byłam z tego jakaś super ekstra, nie? Byłam taka, no przeciętna, w sensie tam miałam czwórki, co było okej, ale nie było wybitne i wiedziałam, że jak pójdę na studia ścisłe, to ja się utrzymam tam na powierzchni, ale będę musiała się strasznie namęczyć. A nie po to są studia, żeby się męczyć, co nie? <laughs> Tylko żeby fajnie żyć.
Tak. <laughs>
Drogą eliminacji jeszcze zastanawiałam się nad jakąś socjologią, może ekonomią, jakieś takie ogólnie społeczne rzeczy, ale właśnie socjologia wydawała mi się nudna, że to sama statystyka i tak dalej. I ta psychologia tak jakoś trochę drogą eliminacji mi wyszła, plus miałam parę koleżanek, które były mega zajarane psychologią i też wydaje mi się, że trochę one mnie nakręciły i ja tak trochę jak owca poszłam za tym, że to są fajne studia. Jakoś w sumie się wcześniej bardzo tym nie interesowałam, ale wydawało mi się, no będzie fajnie.
Aha, no właśnie, bo chciałem zapytać, czy ty miałaś wtedy taki pomysł, będę terapeutką, albo będę robiła coś konkretnego, wiesz, no bo jest kilka jakby opcji po tej psychologii. Czy miałaś już wtedy jakiś pomysł?
Nie no, na początku miałam pomysł właśnie, że bycie terapeutą jest super, nie?
Okej.
Potem dopiero się okazało, jak poszłam na studia psychologiczne, że bycie terapeutą to nie jest coś, do czego potrzebujesz dyplomu z psychologii, tylko coś, do czego potrzebujesz bardzo dużo pieniędzy, żeby skończyć szkołę psychoterapii i mnóstwo czasu jeszcze po studiach, nie? Także początkowo chciałam właśnie w takich terapeutycznych jakichś klimatach pracować, ale no dosyć szybko to życie zweryfikowało.
U mnie historia jest nieco inna, ponieważ ja w ogóle o psychologii myślałem od gimnazjum, czy też od liceum, znaczy więc pod tym względem być może jest jakieś podobieństwo, aczkolwiek właśnie nie wynikało to z tego, że moi znajomi szli na psychologię. Moi znajomi się śmiali w pewnym momencie, że ja jestem taką Ewą Drzyzgą, jak próbowałem im pomagać z różnymi problemami.
A no właśnie, bo jeszcze o tym nie powiedziałam, że ja właśnie w ogóle bardzo to lubiłam, że nie!
Oglądałaś Ewę Drzyzgę? <laughs>
<laughs> Lubiłam pomaganie ludziom. W sensie zawsze wszystkie moje koleżanki do mnie przychodziły mi się wygadywać i zawsze mi się wydawało, że jestem w tym dobra. I dlatego sobie pomyślałam, że okej, no to może mam jakieś takie predyspozycje do bycia psycholożką. Dopiero potem na psychologii się okazało, że właśnie psychologia to wszystko w tobie zabija. <laughs> Jakby jeżeli masz jakiekolwiek predyspozycje, to nie idź na psychologię, tylko je kultywuj we własnym zakresie.
Śmieję się, bo po prostu jak o tym mówisz, to ja będąc po roku psychologii uświadomiłem sobie, że już jestem na tym etapie, że kiedy ktoś mnie prosi o pieniądze, żebym rzucił na jakąś zbiórkę, albo wiesz, podchodzi jakaś osoba w kryzysie bezdomności, to ja z takim po prostu bitch face'em mówię nie. <laughs> Dlatego, że szczerze,
<laughs> Myślisz, że to zasługa psychologii? Bo przeczytałeś Cialdiniego metodę wpływu społecznego?
no właśnie, proszę cię, nie osądzaj mnie o czytanie, <laughs> ale faktycznie.
Ale widziałem skrypt na półce.
Nie, dokładnie było tak, że jak był ten okres, kiedy mieliśmy wykłady z wpływów społecznych i rozmawialiśmy właśnie na ten temat, to serio, autentycznie analizując to, później jak spotkałem po raz pierwszy, pamiętam na Starym Mieście jakąś osobę, która właśnie tak do mnie podeszła i ten, nie.
I wiesz, jednocześnie będąc takim przeciwieństwem mojej mamy,
Czyli jednak są jakieś plusiki studiowania psychologii, człowiek się robi troszeczkę bardziej asertywny.
asertywny właśnie, bo jednocześnie jakby ja wtedy czułem się takim przeciwieństwem mojej mamy, która z kolei zawsze się przeżywa, prawda, takie sytuacje, w których trzeba komuś pomóc, no i zazwyczaj pomaga. Ma miękkie serce pod tym względem. Natomiast u mnie właśnie, bo nie studiowała psychologii.
Bo nie studiowała psychologii. Zostały w niej jakieś ludzkie uczucia.
Moja mama gardzi psychologami, okej, ustalmy to. Dobra, nie wchodźmy za bardzo w nasze matki. Siłą rzeczy ja przez bardzo długi czas trochę walczyłem ze sobą, żeby pójść na tą psychologię, albo raczej właśnie, żeby nie iść, ponieważ wiesz, ja jestem jednym z tych ludzi, którzy średnio mają coś takiego, że słuchają się swojego głosu, tylko zawsze robiłem ankiety dookoła, co ludzie o tym myślą.
Ale dlaczego walczyłeś?
I to jest bardzo zgubne, bo jak pytacie się wszystkich dookoła, czy zgadzają się z wami i uważają, że wasz pomysł jest fajny na życie, to istnieje duże prawdopodobieństwo, że nie przeżyjecie tego życia tak, jak chcecie. Ja byłem w takiej sytuacji, że mój brat bardzo hejtował psychologię, też między innymi dlatego, że moja siostra starsza była na tej psychologii i no jakby on wychodził z założenia, że to totalnie nie ma sensu, bo ona jakby w tamtym momencie jakoś szczególnie się nie realizowała w tym kierunku. I dopiero po latach zdecydowałem się jednak na te studia, również pod wpływem swojej terapii. Stwierdziłem, że okej, jestem już czwarty rok na terapii, to teraz jak pójdę na psychologię, to już mi nikt nie może zarzucić, że idę tylko po to, żeby pomóc sobie sam.
No widzisz, a ja pod wpływem studiowania psychologii stwierdziłam, że nigdy nie pójdę na terapię, bo ja po prostu wiem wszystko to, co oni, to całe pranie mózgu, które będą próbowali mi tam zrobić, to ja jakby będę znała z wyprzedzeniem, więc w ogóle to nie będzie skuteczne.
<laughs> Wiesz. Myślę, że właśnie mnóstwo osób ma takie, według mnie, trochę iluzoryczne podejście do terapii właśnie po studiowaniu psychologii, no bo wiadomo, że w rzeczywistości no nigdy nie mamy takiego wglądu w siebie jak druga osoba, jeżeli rzeczywiście pójdziemy do odpowiedniego terapeuty z odpowiednią intencją. W sensie to też zależy, czy idziemy do terapeuty, do jakiego terapeuty, czy tylko do psychologa, nie?
No więc właśnie, znasz już te wszystkie szkoły psychoterapii, wiesz, że wszystkie są beznadziejne i... Wiesz, bo normalny człowiek, jak idzie do psychoterapeuty, to nie sprawdza zazwyczaj, z jakiej szkoły to jest psychoterapeuta, tylko ej, słuchaj, wiesz co, tak poszłabym do jakiegoś psychologa, może masz jakiegoś dobrego psychoterapeutę? I idzie do kogoś, kto mu znajomi polecają, zazwyczaj. Ale ja oczywiście, no więc właśnie, ale oczywiście ja bym zaczęła sprawdzać, no nie, jest po psychodynamicznej i przecież nie będę z nim rozmawiać o mojej matce, nie?
No tak było ze mną, absolutnie.
Jeżeli się boję latać samolotem. No i po prostu tak bym wszystkich wyeliminowała, bo bym wszystkich sprawdziła, że są z jakiejś orientacji, które mi nie pasują.
Matko. Czyli po prostu zgubiłoby cię to, że jesteś myśląca. Bo ja na przykład nie myślę za dużo, po prostu ktoś mówi, to jest dobre, idę w to i wiesz.
To prawda. <laughs>
A, to może dlatego tyle trwa ta terapia. <laughs> Tak łagodnie może przechodząc oczekiwania versus rzeczywistość. Mi jest, myślę, też znowu specyficznie oceniać to, co się dzieje na pierwszym roku studiów, bo pierwszy rok studiów to chyba generalnie jest trochę takie Takie przedszkole dla studentów, nie? Kiedy dopiero się wprowadzasz w ten tok nauczania, masz dużo takich zajęć, krzaczków, no ale również dla mnie jakby te wykłady niektóre, które do tej pory miałem, mówiące ogólnie o psychologii, nie wiem, rozwoju dziecka, czy psychologia emocji i motywacji. Z jednej strony mam wrażenie, że jak człowiek o tym
Mam dreszcze, jak o tym słucham.
jak się o tym poczyta, to to może być interesujące, ale z drugiej strony ja mam wrażenie po pierwsze, że ja tam nic nie dowiedziałem się, czego bym nie wiedział.
Dokładnie, ja miałam takie wrażenie przez całe studia.
Natomiast jak patrzę na moich kolegów, to oni się tym jarają, bo dla nich to jest jakieś egzotyczne, więc ja zadaję sobie pytanie, czy to jest tak, że ja na tyle, nie wiem, już poznałem siebie, jestem stary i po prostu naczytałem się, nasłuchałem różnych innych rzeczy, że dla mnie mi to nie robi. Wiesz, o co chodzi? Czy jakby może jest jakiś inny czynnik, który sprawia, że ja po prostu tego nie...
Nie. Same here, same here. Miałam dokładnie tak samo przez całe studia. Czy to znaczy, że wszyscy ludzie są tak emocjonalnie nieogarnięci, że jak usłyszą nagle na wykładzie, że jak jest brzydka pogoda, to czujesz się gorzej niż kiedy jest ładna pogoda i dla nich to jest wielkie oświecenie, czy po prostu to ja jestem jakaś super, hiper rozwinięta? No nie wiem, co jest tutaj jakby, wiesz, przyczyną. No cóż, Miki, po prostu genialne umysły myślą podobnie. Myślę, że po prostu jesteśmy wybitnymi jednostkami i zostajmy przy tym.
Myślę, że jakbym miał skończyć tą psychologię i robić w tej branży, jak ktoś obejrzy ten filmik, to mnie nie zatrudni.
Nie, no to wtedy wiesz, jak już będziemy dorośli, poważni, zaczniemy kariery zawodowe, no to przecież zlikwidujemy ten kanał, żeby nikt nie mógł nas szantażować, co nie?
Psychologia jest jednym z tych kierunków, gdzie na pewno wiele rzeczy do pewnego momentu można zaliczyć, bazując na swojej inteligencji i jednym przeczytaniu jakiegoś tekstu, bo na innych kierunkach, które też są nam znane, jednak pewne rzeczy musisz się nauczyć, bo są na tyle egzotyczne, że no jeżeli się tego nie wykujesz, to po prostu nie obronisz się urokiem osobistym.
No nie, no to ja akurat na psychologii miałam zupełnie odwrotne wrażenie, to znaczy właśnie psychologia była dla mnie takim miejscem, gdzie trzeba było super dużo wykuć, wiesz, te wszystkie typologie, kurde, jakieś neuroprzekaźniki, bariera, krew, mózg, wiesz, co tam w tych komórkach się przenika. To po prostu no, musisz tego wyuczyć, bo nie jesteś w stanie zgrabnej opowieści upleść o tym, jak dopamina albo serotonina robią to czy tamto, nie?
Tak, zgadzam się.
Albo wiesz, albo nie wiesz.
Zgadzam się, po prostu ja ten egzamin robiłem, jak miałem zdalne, więc internet mi pomógł.
Aha, czyli inteligencja równa się korzystaniu z internetu. No właśnie, ale jak już zacząłeś mówić o tym, to może powiedzmy sobie, jakie z naszej perspektywy są plusy i minusy studiowania psychologii, bo jak powiedzieliśmy na początku, mamy nadzieję, że ten filmik was zniechęci. Ja mam taką nadzieję.
Zachęci może też.
Właśnie, do studiowania.
Wyrobi umiejętność krytycznego myślenia, bo jak dostrzegacie, jest tutaj jednak...
O! Otóż to, właśnie, właśnie, bo jak wiecie, studia są dla ludzi inteligentnych, prawda? Więc krytyczne myślenie, musicie mieć jakieś dane do tego krytycznego myślenia, także może jakieś plusy i minusy z naszej perspektywy.
<laughs> Dla mnie plusem na pewno jest to, że mam dużo czasu obecnie, na pierwszym roku. W przypadku mojej uczelni, bo ja studiuję na SWPS-ie, jakby o tyle jest... <laughs> Nie wiem, czy już mówiłem, ale ja studiuję na SWPS-ie.
<laughs> Znaczy nie wiem, czy wspominałem, ale studiuję na prywatnej uczelni, wiecie, mam pieniądze, jestem influencerką.
<laughs> Jakby...
U mnie na uczelni mówi się o tym.
Wspominałem, że studiowałem na SWPS-ie?
Co?
Wspominałem o tym, że studiowałem na SWPS-ie?
<laughs> Na mojej uczelni stawia się raczej na praktykę i to rzeczywiście ja dostrzegam. W sensie, że ćwiczenia, które są prowadzone, niektóre ćwiczenia, oczywiście nie wszystkie, są robione moim zdaniem genialnie, są bardzo fajne rodzaje projektów, rodzaje ćwiczeń. No, ja się w to wkręcam i rzeczywiście ta wiedza mi pozostaje w głowie po zajęciach bez większego powtarzania materiału, co dla mnie jest mega cenne, ponieważ jestem dosyć leniwą osobą i jednocześnie silnie uczącą się empirycznie. Co prawda czasem muszę doświadczyć czegoś 5 razy, żeby to pojąć, ale wciąż jakby to jest dla mnie przeważający plus. Wiesz, no i dla mnie ten czas o tyle jest teraz ważny, że ja sobie zacząłem robić też podyplomówkę. Jakby ta podyplomówka, myślę, zakrzywia mi obraz też tej psychologii, bo podyplomówka jest z seksuologii praktycznej, więc ona też jakby zahacza o tematy psychologiczne, więc ja mam poczucie, że w ogóle to, w czym ja teraz siedzę, jest takie genialne, nawet jeżeli w rzeczywistości ta genialność ogranicza się do weekendów.
No, myślę, że teraz wszyscy chcą zapytać, co się robi na seksuologii praktycznej, <laughs> ale to być może opowiemy o tym w następnym odcinku. Ja jak miałabym się zastanowić nad plusami psychologii, to wow, są jakieś? Ale to, co powiedziałeś, to faktycznie też był plus z mojej perspektywy, to znaczy to były studia mało angażujące, to znaczy na UW faktycznie większość obowiązkowych przedmiotów, w tamtych czasach przynajmniej, to były wykłady, więc w zasadzie nawet nie trzeba było na nie chodzić. Była bardzo duża dowolność w doborze fakultatywnych zajęć, więc plusem też było to, że można było sobie bardzo elastycznie kształtować no jakby plan zajęć.
To super.
I też pamiętam z czasów moich studiów, że faktycznie bardzo mnie to frustrowało, że te zajęcia są bardzo takie teoretyczne i po łebkach i że słyszałam właśnie od znajomych, że na SWPS-ie jest inaczej i wtedy sobie myślałam, że jakbym miała jeszcze raz iść na psychologię, to poszłabym tylko na SWPS. Oni mają dużo, nie wiem na ile już tego doświadczyłeś, ale mają też bardzo dużo kontaktów poza uczelnią. Mają nawiązane jakieś w ogóle tam kontakty z różnymi instytucjami, można robić praktyki, staże w różnych naprawdę super fajnych miejscach.
Tak, no.
No i też przez to, że jest to uczelnia prywatna, ma dużo pieniędzy oczywiście, no to stać ich na to, żeby sprowadzać specjalistów z różnych uczelni, często nawet zagranicznych, na jakieś eventy albo na jakieś tam, wiesz, cykle zajęć.
No właśnie druga część tego, czego powiedziałaś, totalnie się u mnie sprawdza, bo nie wiem, czy u ciebie na przykład coś takiego było, że w czasie jednego kursu, przykładowo z psychologii społecznej, miałaś różnych wykładowców z różnych dziedzin. U nas jest coś takiego i to jest świetne, ponieważ momentami widzisz, że naprawdę przychodzi człowiek, który ma jakąś zajawkę w tej danej materii. Oczywiście wiadomo, że czasem są ludzie, których nawet nie <laughs> zauważysz, bo po prostu cię akurat nie zainteresują, ale rzeczywiście oni starają się zapraszać jakichś specjalistów z konkretnych dziedzin. Wiesz, i to robi po pierwsze To, że rzeczywiście masz poczucie, że oni się na tym znają, a drugie to jest zawsze jakaś taka świeżość, że masz wrażenie, że jest jakoś bardziej dynamicznie, a nie cały czas ta sama osoba.
No tak. No dobra, to opowiedzieliśmy sobie o plusach. A czy dostrzegasz jakieś minusy na tych swoich fantastycznych studiach, którym jesteś zachwycony?
Wiesz co, no chyba po tym pierwszym roku <laughs> ciężko jest mi ocenić, żeby był jakiś szczególny, oprócz tego, co ci już powiedziałem, czyli po prostu momentami mam wrażenie, że ta wiedza jest tak oczywista, że trudno jest mi się za nią zabrać i to też jest pewnie taka pułapka, bo z jednej strony masz wrażenie, że coś wiesz, a potem się okazuje, że nie znasz niuansów dotyczących tego tematu, bądź nazw...
To prawda. Wydaje ci się to na tyle oczywiste, jesteś w stanie...
Tak, lub nazw modeli, które powstały i to opisują, masz takie aha!
Tak, żeby opisują coś, co ty wiesz. Tak, dokładnie, miałam to samo. A jeszcze to, co mnie wkurzało, że na tę samą rzecz często jest 5 nazw i 5 sposobów jakby tego opisywania, ale de facto sprowadza się do tego samego.
Słuchajcie, zbliżając się już do podsumowania, wydaje mi się, że warto pamiętać o tym, że bez względu na to, na jaki kierunek pójdziecie, bardziej liczy się to, jaki macie pomysł na siebie po studiach i oczywiście...
Jakie znajomości nawiążecie w trakcie <laughs> studiów?
Tak. Oczywiście wiadomo, że są to takie bardziej specyficzne, po których no, jesteście bardzo mocno ukierunkowani, ale jednak na przykład psychologia jest jednym z tych, po którym możecie pracować zarówno i w korpo, i w szkole, i w sprzedaży.
Moi wszyscy znajomi po psychologii siedzą w bankach i to nawet nie w HR-ach, a niektórzy to nawet ostatnio zrobili kurs programowania, także taka świetlana przyszłość przed absolwentami psychologii. No, ja do tego wniosku doszłam już na drugim roku psychologii i stwierdziłam, że może coś jeszcze by mi się przydało, coś co byłoby fajne i w ogóle. Jak się zorientowaliście z tego odcinka zapewne i z wcześniejszych, no psychologia nie była jedynym kierunkiem, który studiowaliśmy. Mamy też dosyć bogate doświadczenie ze studiów językowych, więc jeżeli bylibyście ciekawi naszych opowieści filologicznych, to dajcie znać w komentarzach, czy chcecie, żebyśmy nakręcili o tym również odcinek. Może powstanie jakiś sequel do naszych studenckich przygód.
Dokładnie. A tymczasem, słuchajcie, dziękujemy Wam za oglądanie tego odcinka. Zachęcamy Was również do subskrybowania naszego kanału, zostawienia łapki w górę, jeżeli filmik Wam się spodobał, wszelkich pytań w komentarzach, a także...
I do wspierania oczywiście.
Dokładnie. A my się z Wami żegnamy i do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Pa, pa!